Cześć Wam wszystkim bardzo serdecznie, z tej strony Karolina i witam Was kolejny raz na kanale Świat Między Stronami. Dzisiaj przychodzę do Was z polecajkami książek takimi jesiennymi. W ubiegłym roku również nagrywałam taki odcinek, gdzie polecałam książki idealne na jesień. Pod tamtymi polecajkami nadal się podpisuję, aczkolwiek w tym roku chciałam nagrać już kolejny odcinek, w którym właśnie polecę to, co uważam, że w tym jesiennym klimacie najfajniej sprawdzi się właśnie do czytania wieczorami. Pierwsza książka raczej nikogo nie zdziwi, zważywszy na to, że pojawia się w wielu różnych zestawieniach i mi ta książka również przywodzi na myśl takie wieczory, gdzie możecie usiąść właśnie pod kocykiem z kubkiem takiej mega dużym herbaty lub kawy w ręce i delektować się tym czasem, gdzieś tam zapalone świeczuszki i będzie naprawdę super. A mianowicie chodzi o książkę Legendy i latte, która wywarła na mnie ogromne wrażenie. Ja nie sądziłam, że właśnie taki typ książki do mnie trafi, aczkolwiek tutaj poznajemy orczycę, która jest zakochana w smaku kawy i chyba to najbardziej tak na mnie wpłynęło, bo ja też jestem kawoszem strasznym. I ona postanawia otworzyć swój interes, w którym będzie sprzedawać kawę w miasteczku, które no, nie wie, czym jest kawa i które musi się tak na dobrą sprawę do całego tematu przekonać. I to jest taka polecajka ode mnie sto procent, pięć na pięć, książka idealna jako taki ciepły kocyk w jesienne wieczory, ale też taka, która wyciągnie Was z zastoju czytelniczego. Choć opinie pojawiają się o niej różne, ja mówię, ja polecam, jeżeli chcecie przekonać się na własnej skórze, jak ta książka tutaj będzie rezonowała z Wami, to sięgnijcie, może się nie zawiedziecie. Następnie książka, o której mówiłam na samym początku istnienia mojego kanału. Większość z Was raczej wtedy ze mną nie była, a jeżeli ktoś był, to na pewno pamięta odcinek na temat Horror Store Grady'ego Hendrixa, ale nie o tym, bo książka, którą uważam, że idealnie możecie wpisać w taki jesienny czas, to książka Poradnik zabójców wampirów Klubu Książki z Południa, właśnie tego autora, czyli Grady'ego Hendrixa. Książka opowiada o losach kobiety, która przeprowadza się na takie amerykańskie przedmieścia i wiecie, piękny dom, rodzina, wszystko super fajnie, aż postanawia zapisać się do klubu książki. A w mieście zaczyna grasować nie kto inny jak wampir. I nikt nie chce jej wierzyć do tego stopnia, że po prostu chce na własną rękę wraz z kobietami, które należą do tego klubu, pokonać grasujące w mieście zło. Czy to się uda? To już musicie sięgnąć, zobaczyć. Ja z twórczością Grady'ego Hendrixa jestem na za pan brat wręcz. Wszystkie jego książki, które dotychczas zostały wydane w Polsce, mam już przeczytane, więc uważam, że to jest taka idealna książka, choć nie powiem, że chciałabym Wam wcisnąć Sprzedaliśmy duszę tego autora, aczkolwiek wiem, że przez wzgląd na właśnie temat muzyczny, też podpisanie paktu z diabłem, Nie dla każdego była ona tak super jak dla mnie. Wiem, że po poradnik sięgnęło kilka osób, gdzieś tam też po mojej ocenie. Jeśli chodzi o tę recenzję instagramową, którą dodałam na swój profil, to właśnie ludzie się nie zawiedli, wciągnęli ją na raz, bo ona jest tak wciągająca, że no wręcz nieodkładalna. Dlatego z mojej strony też polecajka. Będzie to super tytuł na jesienny czas. Książka, o której w sumie nie pamiętam, żebym mówiła na kanale, nawet przejrzałam sobie odcinki, czy faktycznie ona się gdzieś pojawiła. A chodzi o książkę też Wiktorii Schwab. To było moje pierwsze spotkanie z tą autorką, a mianowicie Galant. Galant, który jest przepięknie wydany, bo ta książka jest naprawdę cudownie zrobiona. We Need Ya tutaj ogarnęła kwestię naprawdę bardzo dobrze. Ale to jest książka, w której poznajemy Oliwię, bohaterkę, która dostaje takie przykazanie od matki, żeby nigdy nie przekroczyła progu tego domostwa, czyli Galanta. A dlaczego? Wiadomo, musicie się tutaj przekonać sami. Oliwia ogólnie nie mówi, ma problem, że po prostu no, nie komunikuje się z ludźmi słowem mówionym, raczej pokazuje dużo rzeczy, no i musi jakoś pokonać to, co dzieje się w tym domostwie. Mimo że ma w międzyczasie je opuścić, to jednak gdzieś tam walczy, żeby pozostać w Galancie, bo Galant to w sumie jedyna jej rodzina, która jej się przytrafia, bo wcześniej spędzała czas po śmierci rodziców w sierocińcu. No i teraz trzeba się zastanowić, co jest dla niej lepsze, czy życie w sierocińcu, czy właśnie pobyt w Galancie. Także klimatyczna, bardzo taka czasami gęsta, troszeczkę mroczna. No i właśnie ta dwoistość Galanta tutaj jest mocno podkreślona, ale żeby tutaj zobaczyć, z czym to się je, to musicie sięgnąć po prostu po ten tytuł. Książka, która ostatnio pojawiła się na moim kanale w kontekście reading vloga z koncertu Rammsteina i o której będę jeszcze sporo mówić, to oczywiście Raj pierwszej miłości Fang Siqi, którą polecam. W poprzednim filmie, gdzie polecałam książki na jesień, mówiłam o Lolicie i o mojej mrocznej Vanessie, dlatego ta nie mogła się tutaj nie znaleźć, zważywszy na bardzo zbliżoną tematykę. Ale jeśli chodzi o ten tytuł, to zachęcam Was do właśnie pójścia na tamten mój film, czyli do tamtego vloga, gdzieś Wam tutaj zostawię odsyłacz. I tam naprawdę powiedziałam o niej sporo, dlatego zachęcam, żebyście sobie przejrzeli właśnie tamten odcinek. Tytuł, o którym w sumie myślę bardzo dużo, który przeczytałam, w którym się zakochałam. Dzięki niemu poznałam twórczość Marty Kisiel i jestem wierna tej autorce. Nie zostawiłam jej ani na krok, przeczytałam już wszystkie jej książki, które wydała na polskim rynku, chyba oprócz ostatniego kryminału z Tereską Trawną, ale to jest kwestia do nadrobienia, powiedzmy, w jeden wieczór. To książka, o której ostatnio Wam nie powiedziałam, mało o niej mówię na kanale, a swego czasu, kiedy byłam bardziej aktywna na Instagramie, na swoim bookstagramie. Często ją właśnie wciskałam ludziom. To oczywiście Dożywocie Marty Kisiel, w którym no, ja się zakochałam, no bo jednak Konrad Romaniuk dostaje niecodzienny spadek w postaci lichotki gotyckiej siedziby umiejscowionej w lesie, a w niej grono niesamowitych dożywotników, których pokochacie od pierwszych stron. Ich perypetie są śmieszne, ich perypetie uczą. No i małe licho, które jest po prostu przesłodkim aniołkiem uczulonym na swoje piórka. Tyle musicie o niej wiedzieć, sięgnijcie po nią, bo to jest naprawdę super spędzony czas. Marta Kisiel ma cudowne, lekkie, właśnie takie bardzo pełne humoru pióro, po którym na pewno zdecydujecie się sięgnąć po pozostałe jej książki, bo właśnie Dożywocie, Oczy uroczne, Siła niższa, Nomen omen to są takie tytuły, które zostaną z Wami na bardzo długo. Wiem, że teraz wychodzą w tej nowej szacie graficznej nakładem wydawnictwa Mięta. Ja mam jeszcze starą z Uroborosa, do której żywię ogromny sentyment, choć nie wiem, czy kiedyś nie pokuszę się po prostu o zakup właśnie tamtej wersji okładkowej, bo też ma to coś w sobie. I uwaga, jeżeli lubicie bardziej formę audio, są dostępne audiobooki na Legimi, więc zachęcam, żebyście sobie sięgnęli. Tytuł, o którym w sumie też za dużo nie mówię na kanale, a trylogię przeczytałam bardzo szybko. Miłe mam z niej wspomnienia i chodzi o książkę Martyny Raduchowskiej Szamanka od Umarlaków. Potem mamy Fałszywego Pieśniarza, Wiedź- Wiedźmę z lustra albo Demon z lustra. Jakoś tak nazywa się ta jedna z części. I do tej książki zachęcę Was jednym zdaniem. Zdaniem, które pojawia się tutaj na okładce. Ida Brzezińska ma pecha, a może to pech ma Idę. I Ida Brzezińska to nastolatka, która wchodzi do świata nie do końca jej znanego. Ona widzi duchy, które nie opuszczają jej nawet na krok. No i na swojej drodze spotyka też takie, które mocno rzutują na jej życie prywatne, sprawiają bardzo dużo problemów i pojawiają się tutaj też zagadki kryminalne, w których Ida bierze udział. No i jak z tym widzeniem zmarłych bywa? Czy to Ida ma pecha, czy to pech ma Idę? Bo pech również jest tutaj postacią, z którą Ida się nie rozstanie tak szybko. Też prześmieszna, przecudownie wydana książka, bo mamy też tutaj takie o, piękne rysunki. I z Martyną Raduchowską również spędziłam super czas. Ja czytałam te książki po dożywociu, byłam nimi zachwycona Trzy tomy przeczytałam w trzy dni, mocno wyczekiwałam premiery, więc aż żałuję, że nie często mówię o niej na kanale, bo to jest naprawdę literatura taka fajna, fantastyczna, ale spod polskiego pióra, co rzadko się zdarza, żeby można było coś takiego polecić, choć teraz mamy coraz więcej autorów polskich, którzy piszą naprawdę dobre książki osadzone w naszych realiach. Książka, o której nie mówiłam też za dużo na kanale, a to dlatego, że ona była bardzo trudno dostępna. To książka, którą mi cudem udało się kupić kupę lat temu na O L X-ie za trzydzieści złotych, więc uważałam, że to by naprawdę był deal życia, gdzie ludzie kupowali je po dziewięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, dwieście złotych. Miałam taki moment, że zastanawiałam się, czy nie kupić sobie po prostu angielskiego wydania, ale z racji tego, że udało mi się ją dorwać, to też sięgnęłam po nią bardzo szybko, żeby ją przeczytać. A chodzi o książkę Erin Mon- Morgenstern, czyli Cyrk Nocy. Dlaczego o niej mówię akurat teraz? Dlatego, że widziałam na TikToku, również sprawdziłam, na stronie Świata Książki zostało wrzucone info, że ta książka doczeka się wznowienia. Dlatego tym bardziej chcę Wam ją polecić, bo mamy tutaj akcję, która rozgrywa się w zaczarowanym cyrku, który swoje działanie przypisuje na wiek dziewiętnasty, więc mamy tutaj bardzo klimatyczny czas. Jest tutaj też historia miłosna, czyta się to niesamowicie szybko, jest mocno wciągająca książka, która ma super wykreowanych bohaterów. Jest tutaj naprawdę dobrze skonstruowany świat, no i cała ta właśnie otoczka cyrkowa, cyrkowa, która momentami jest taka mocno oniryczna, nie do końca taka realna. No, czuć, że to jest naprawdę bardzo dobry kawałek fantastyki, po który jak już będziecie mogli sięgnąć, to sięgnijcie, bo to wznowienie na pewno sprawi, że więcej osób sięgnie sobie po ten tytuł, przeczyta i na pewno się w nim zakocha, tak jak ja jakiś czas temu. I mam już tutaj ostatnie dwie książki, o których chcę Wam powiedzieć, i to są książki z literatury faktu, bo jak wiecie, ja jestem zakochana w literaturze faktu. Przy ostatnim poleceniu książek właśnie na jesień poleciłam Wam dwa tytuły z wydawnictwa Czarnego i tym razem też mam dla Was dwa tytuły. Wtedy poleciłam książki około zwierzęce, bo dotykające tematu wilków i ich postrzegania w naszym świecie. Tym razem mam książkę z serii amerykańskiej, która nie jest książką pięciogwiazdkową u mnie, ale uważam, że to jest książka idealnie pokazująca rozkład miasta. Miasta, które chyba każdy gdzieś tam zna ze słyszenia, a mianowicie chodzi o Detroit, sekcja zwłok Ameryki Charlie'ego LeDuffa. To jest książka autora, dziennikarza swoją drogą, który Stworzył naprawdę kilka super rzeczy na naszym rynku książkowym, zważywszy, no jeśli chodzi o ten amerykański rynek oraz tłumaczenia, które wyszły w Polsce, większość właśnie sumptem czarnego. I jeśli chodzi o tę książkę, to tak jak powiedziałam, jest tutaj ukazany naprawdę dobrze rozkład miasta, miasta, które kiedyś żyło, w którym było dużo fabryk, w którym dużo się działo, a teraz to miasto jest gdzieś tam, kolokwialnie rzecz ujmując, zapomniane przez Boga, zapomniane przez ludzi, zapomniane przez wszystko, co, co, co tutaj można wymienić, bo jeśli chodzi o Detroit, to to miasto się stoczyło, to miasto wręcz prawie że przestało istnieć dla niektórych, choć nadal w nim mieszkają ludzie, choć nadal gdzieś tam toczy się życie, ale jest więcej spraw kryminalnych, dużo mniej ludzi chce je odwiedzić, choć przyciąga właśnie tymi pustostanami, tym klimatem miasta. To jest coś, co warto przeczytać, żeby właśnie poznać ludzi i zmiany, które zaszły właśnie tam, w tym, w tym mitycznym mieście fabryk i biznesmenów, które kiedyś funkcjonowało w naprawdę super sposób, a teraz niestety już nie. I ostatnią książką, którą chcę Wam polecić, to książka Filipa Skrońca Nie róbcie mu krzywdy. Dlaczego wybrałam taki temat? Bo temat jest istotny i opowiedziany przez kulturę, w której my nie żyjemy na co dzień. Mamy tutaj Afrykę i właśnie temat albinizmu. Temat przytłaczający, bo ja po zamknięciu tej książki niestety, ale długo nie mogłam sięgnąć po nic innego, bo Filip Skrońc wybiera się do miejsca, gdzie ludzie uważają, że jeżeli ktoś jest obdarzony cechami albinizmu, bo tak można powiedzieć, to urodził się ze związku kobiety z diabłem, że to jest niemożliwe, żeby w normalnym małżeństwie urodziło się dziecko naznaczone albinizmem. Naznaczone, ciężko powiedzieć, no, no niestety chore dziecko, no bo albinizm to tak na dobrą sprawę choroba. I to, jak ludzie mocno chcą tego uniknąć, więc polują. Polują na dzieci, na dorosłych, którzy cierpią na albinizm, krzywdzą ich, wycinają im fragmenty ciał, bo chcą, nie wiem, tworzyć eliksiry, gdzieś tam ustrzec się przed tym złym omenem. Temat naprawdę ciężki, jest to gdzieś tam zagrożenie. Są tutaj przywołane dane, ile osób zmarło i jak bardzo osoby dotknięte albinizmem są poszkodowane właśnie w Afryce i nawet jak to wychodzi dalej, że ludzie na nich polują. Czyli nie tylko na Afrykę, ale właśnie też na Europę i nie tylko, bo no, macie tutaj czarno na białym, jak to wszystko wygląda, więc sięgnijcie sobie po ten tytuł, bo to jest bardzo dobra książka. I mam jeszcze jeden tytuł w sumie dla Was. Tytuł, o którym mówiłam przy okazji ostatniego vloga z Norwegii, czyli Morderstwo w księgarni. Książka, która mnie zachwyciła, która też jest takim ciepłym kocykiem, ale kryminalną historią, która toczy się w księgarni i dotyka naszą księgarkę Florę. Dlaczego polecam? Dlatego polecam sięgnąć sobie po ten tytuł, bo wiem od wydawnictwa, po tym, gdzie napisałam do nich na Instagramie, że właśnie zostanie wydana kolejna część z tej serii, dlatego będziecie mogli sobie przeczytać, na dłużej zanurzyć się w tę historię. Ja na pewno sięgnę tej jesieni, ale tak jak mówię, polecajka, odsyłam Was też do tego reading vloga, żebyście mogli sobie zobaczyć, co ja tam więcej o niej nagadałam. A tymczasem to są moje polecajki książek na jesień. Dajcie mi koniecznie znać, czy udało Wam się coś przeczytać, czy coś sobie z tych książek, które Wam tutaj pokazałam, zaplanujecie do czytania. Jeżeli macie jakieś tytuły, które chcielibyście mi polecić, po które miałabym sięgnąć w najbliższym czasie, to dajcie mi koniecznie znać, ja sobie chętnie wszystko przeczytam. Spotkamy się w sekcji komentarzy, pogadamy, czekam na Was. I cóż, trzymajcie się przede wszystkim zdrowo, dbajcie o siebie i do usłyszenia niebawem. Cześć!